Hej chłopaki, widzę, że pracujecie w pocie czoła z tym betonem. O nie, wygląda na to, że się skończył. I co teraz zrobimy? Potrzebujecie piasku, żeby zrobić więcej betonu? Hmm, myślę, że piasek znajdziemy na plaży. Dobry pomysł. Ale jak go stamtąd przywieziemy? W tym wiaderku? Dobry pomysł! A więc mokry piasek będzie się najlepiej nadawał? Uwaga, chłopaki! To ruchome piaski! Wciągają was do środka! O nie, chyba nie wydostaniecie się o własnych siłach. Potrzebujemy pomocy. Poprośmy Mavericka. Hej, Maverick, co porabiasz? Wow, nie wiedziałem, że masz bumerang. Niezły rzut. I jeszcze lepiej to złapałeś. Brawo! Maverick, potrzebujemy twojej pomocy. Mitch i Milo utknęli w ruchomych piaskach. Sami się nie wydostaną. Musisz im natychmiast pomóc. Jeśli się nie pospieszymy, oni całkowicie się zapadną pod ziemię.
So. Mm.
Masz rację, będziemy potrzebowali pomocy od naszych przyjaciół. Zobaczmy, kto jest w okolicy. Nadjeżdża Maverick.
Przyjaciele, potrzebujemy waszej pomocy w misji ratowniczej. Doskonale, zatem jedźmy na plażę. Już dobrze, chłopaki, pomoc nadjechała. Mia, Maverick sugeruje, żebyś użyła swojego haku, żeby zaczepić go o Milo i Mitcha i spróbować ich wyciągnąć. Okej, Mia, zaczynaj. O nie, oni się zapadli! Jest! Masz ich! Okej, Marty, teraz ty spróbuj popchać Milo i Mitcha, tak żeby wypchnąć ich z tych ruchomych piasków. Doskonale! Wydostali się! O nie, mamy następny problem. Marty jest kompletnie wykończony i zaraz utonie. Jest! Udało się! Uratowaliście go! I chyba jest mu już lepiej. Marty, wiesz, co się przed chwilą stało? Uratowaliście się nawzajem. Wspaniale! No to co, pogramy sobie teraz na plaży? Hmm, chwila, moment. A co to za dziwny dźwięk? To twój bumerang! Złapiesz go, Maverick? Fenomenalnie, Maverick! Jesteś w tym najlepszy! Aha, wygląda na to, że teraz gramy w dwie gry naraz. Ale mieliśmy dzisiaj dzień pełen wrażeń. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Do zobaczenia w następnym odcinku, moi drodzy! Cześć, Milo i Mitch. Cóż za wspaniały dzień, prawda? O, o, wygląda na to, że musicie się zdecydować, w którą stronę pojedziecie. No dalej, chłopaki, nie musicie się kłócić. Którą stronę wybieracie? Hmm, a może powinniście rzucić monetą, żeby zdecydować, co? Mitch wybiera orła, a Milo reszkę.
To jest orzeł, a to jest reszka. Okej, no to rzucamy. Ciekawe, co wypadło. To orzeł, a więc wygrał Mitch. I to on będzie wybierał, w którą stronę pojedziemy. Milo, Mitch, tylko spójrzcie na te przepiękne drzewo. Chłopaki, czy wy widzicie to, co ja? Niesłychane! Tam jest wielki tort! Tylko co on robi na drzewie? Mmm, one wygląda tak smacznie. Mmm, Milo mówi, że powinniśmy je tam zostawić. Może ktoś tam celowo je postawił. Ale z drugiej strony znaleźliśmy je, więc chyba należy teraz do nas. O nie, znowu spadło. Nie! Milo, Mitch, musicie natychmiast objechać to. Okej, okej, spokojnie. Zaraz poprosimy Mavericka o pomoc. On na pewno będzie wiedział, co robić. Hej, Maverick, relaksujesz się w ten piękny dzień? Okulary i lód. Idealnie. To się nazywa odpoczywanie w stylu. O, chyba koniec odpoczynku na dzisiaj. Zobaczmy, co tam się dzieje, Maverick.
Mhm.
Chyba wiesz, co robić, co?
没有。
Hej, chłopaki, to świetny pomysł na ochłodę w ten upalny dzień.
O. Hmm?
Maverick, spokojnie, dostaniesz zadyszki.
Uh, uh.
Max, Milo i Mitch potrzebują naszej pomocy. Wpadli w pułapkę ognia i nie mogą się wydostać. Wybacz, Marty, ale Max musi jechać. Nie martw się, wróci później.
Oh, uh-huh. Hmm.
Okej, tylko teraz w którą stronę?
Uh, oh.
Hej, zobaczcie, coś tam leży. To moneta. Pewnie pojechali w tą stronę.
Hmm? Hmm?
O nie, ogień się rozprzestrzenia. Musimy się pospieszyć. Milo, Mitch, wciąż tam jesteście? Trzymajcie się.
Oh. Oh.
Spokojnie, Maverick. Pozostaw to Maxowi. W końcu jest strażakiem.
Hmm.
Świetna robota, Max. Dziękujemy ci. Uratowałeś nasze dźwigi. Jak się czujecie? Wszystko okej? Dziękujemy ci, Maverick.
You.
Jak zwykle wszystko dobrze się skończyło.
Oh. Hmm?
Ale Mitcha wciąż trapi jedno pytanie. Jakim cudem znalazł się tam ten tort?
La la la. Hmm?
Teraz już wszystko jasne. Maverick go tam schował, żebyście go nie odkryli przed waszymi urodzinami. Niestety los tak chciał, że odkryliście tort przez przypadek. Okej, teraz już wszystko jasne.
Oh.
Już dobrze, Maverick.
Oh.
Nie musisz się obwiniać. To był po prostu wypadek.
Aha.
Zgadzam się, Milo. Chyba czas już zjeść ten tort, co? Niesamowite! W końcu się razem zgadzacie z czymś. To chyba jakiś cud. Tylko ostrożnie. Dobra robota. Smacznego, przyjaciele. I wszystkiego najlepszego. Hej, chłopaki, a co wy porabiacie? Hmm? O, przepraszam, już będę cicho. Kontynuujcie, proszę. No pięknie, zaplątaliście się.
Ale się narobiło. Może poprośmy Mavericka o pomoc, co?
Mm. Aha.
Hej, Maverick, trenujesz skok w dal na olimpiadę w mieście Monster Trucków?
Hey.
Dobrze ci idzie. Czy mógłbyś pomóc Milo, Mitchowi i Maxowi?
Hey.
Zaplątały się ich kule, kiedy grali w jakąś dziwną grę.
Uh. Oh.
Zdołasz im pomóc?
Mama, bina ma.
Okej, zatem w drogę! Ho, ho, a cóż to za nowy sposób przenoszenia farby?
Hehe.
Czy mógłbyś nam pomóc?
Mama, ma, mina, mana, manono.
Milo, Mitch i Max zaplątali się!
Manana, mana, manono, mina, mana.
Aha.
Dzięki, Mo. Mo, a na co nam przyda się ta farba? Tak, lepiej. Hej, chłopaki, Maverick i Mo przyjechali, żeby was rozplątać.
Oh, ho, ho.
Mhm. Mhm.
Masz pomysł, Mo?
Mhm.
Okej, musimy zrobić trochę miejsca. Hmm, ciekawe nad czym on tak pracuje.
Mm.
Zdołacie to zrobić? Mm.
Hey.
Oh.
Ah.
Ah. Ehe.
Udało się! Dziękujemy za waszą pomoc!
Juhu.
I co teraz będziecie robić? Chcecie pograć w kręgle? Brzmi jak dobra zabawa. Miłej zabawy, przyjaciele. I do zobaczenia w następnym odcinku!
Hey.
Hej, Mo! Wow, jestem pod wrażeniem twojego toru przeszkód. Czy właśnie wyjaśniasz wszystkim zasady? Mo, to jest jakaś tragedia. Każdy ma samowolkę, nikt nie słucha się twoich zasad. Zaraz wszystko wymknie się spod kontroli. Lepiej szybko zawiadom Mavericka.
Aha.
Niezły skok, Maverick. Wybacz, że ci przeszkadzam, ale potrzebujemy pomocy. Mo zorganizował tor przeszkód, ale wszyscy robią co chcą na nim. Nikt nie słucha się zasad.
Mama, Mina
Tylko spójrz na ten chaos. Jak sam widzisz, nie o taką zabawę nam chodziło. Mike, ty na pewno będziesz wiedział, jak sprawić, żeby wszyscy cię słuchali. Pojedź z Maverickiem. Mo, Maverick i Mike są tutaj, żeby ci pomóc.
Manana, mana mana ma. Mana na mina mana mana ma.
Przyjaciele, co tutaj się wyprawia? Mo ciężko pracował, przygotowując ten tor dla was, a wy wcale go nie doceniacie. Mo da wam ostatnią szansę, żebyście się sprawdzili. Co mówisz, Maverick?
Ah. Ah. <laughs> Na ma ma.
Zaraz ustalimy nowe zasady. Będziecie startować w dwuosobowych drużynach. Jeden z was będzie miał zasłonione oczy. A tymczasem drugi członek zespołu będzie musiał przeprowadzić swojego kolegę przez tor. W ten sposób będzie się liczyła gra zespołowa. Czy wszystko jasne? Okej, załóżcie teraz opaski na oczy. Do biegu, gotowi, start!
Badibla, Mama, Makirahu, Manaki.
Uh-oh.
Oh, Minamo. Mi mama. Mona, mala, buco.
Oh. Oh. Hey, hey.
Ooh, Mona, mala.
Okej, okej, chłopaki, wystarczy tego kłócenia się. Słuchajcie wskazówek mi.
Oh, Minamo. Mi mama. Mona, mala, buco. Minaba.
Tono, tipa, pita, tena ho ha, tono, tamamana, awara, panamara ha, ameo. Tena ho ha, tono, tamamana, awara. Oh.
Marty, skup się na wskazówkach Mirandy. Ona powie ci, gdzie masz kopnąć piłkę.
Pita, tena ho ha, tono, tamamana, awara, tena ho ha.
Tak jest, mamy gola!
Mhm, mhm, mhm.
Ooh, hey.
Ha ha ha. Mm, mm, mm.
Woo!
Świetna robota, drużyno! Udało się!
Hey.
Zawody zakończone i dzięki tej zabawie nauczyliście się, że praca w zespole się opłaca. Jestem z was dumny, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku!